Hejo, jo. <coughs> Ojej. Czołem, co tam, jak tam? Jezu, nie widzę czatów, nie widzę wszystkiego. Muszę tutaj zerkać, żeby widzieć. Nie, nie zepsułem. Ej, nic nie zepsułem dzisiaj. Jest ten. Track me. Kamera? Track me. Okej. W sumie to ja sobie muszę... Będę widział wszystko z opóźnieniem, niestety, bardzo niestety, ze względu na to, że Twitch wyrąbał i OBS mi świruje, tak totalnie mi OBS świruje, że udało mi się połączyć i z powrotem móc streamować, ale na przykład nie widzę czatu i nie mam zarządzania niczym z poziomu OBS-a. Więc jest mega dziwnie. Nie miałem tak od bardzo dawna. Dziwniejsza hejka, choruje, smażę naleśniki. O, zazdro! Widziałeś nowy headset Wizzu? Nie, jeszcze nic nie widziałem. Na razie tłumaczyłem chińskie prawne rzeczy. Nie wiem, czy słyszeliście, co się podziało. Jeżeli nie, to zapraszam na odcinek. Już wam tutaj wkleję link do dzisiejszego odcinka, jakby ktoś był zainteresowany polecieć i zerknąć. Ja tu jestem tylko na chwilę, bo ja muszę dodatkowe nagrywki robić. Po prostu robię stream testa, zobaczyć, czy faktycznie mogę znowu streamować. A co to za stream? Powinien być stream z montowania, ale Twitch wywalił. Dobra, to może cała historia po kolei. Dzisiaj rano Twitch miał awarię i zrobił takiego trika, że jeżeli ktoś w określonym czasie, w którym oczywiście ja nieświadomy tego próbując się załapać na streamowanie, próbował zalogować i streamować, to go automatycznie disconnectowało i prosiło o potwierdzenie logowania. <clears throat> To potwierdzenie logowania polega na tym, że wpisujecie wszystkie dane loginu i wysyła wam SMS-a potwierdzającego, że wy to wy, przeklepujecie tego SMS-a i lecicie dalej. Jest spoko, jest git, jest git. Problem się zaczyna wtedy, kiedy nie działa ich system wysyłania SMS-ów. Co oznacza, że mnie wzięło i wylogowało i nie mogę zalogować się z powrotem, bo próbując wysłać SMS-a, dostaję informację, że nie możesz wysłać SMS-a, bo jest awaria. No takie, no nie no, git, no ekstra, super, podoba mi się to strasznie, bo właśnie mi wylogowaliście z programu do streamowania, więc nie mogę streamować. Demet. Nie, wywaliło mnie na OBS-ie i na Streamlabsie, czy moment, co ja tam mam? Samikora mi wywaliło, Stream Elementsa, Streamlabsa i OBS-a. I OBS już się połączył ze względu na to, że on ma zapisane ustawienie i on próbuje na Hama się zalogować, aż mu się nie uda i mu się udało, nie wiem jakim cudem, a cała reszta wywala mi potwierdzenie SMS-em, którego nie dostaje, nie wysyła mi. Więc ja miałem kumulację w tym temacie, że nie udało mi się, w sumie daily powinienem zrobić i się zawijać do roboty, bo ja mam dzisiaj bardzo dużo rzeczy do zrobienia. Dlatego na rękę było mi streamować wtedy, kiedy montowałem. <clears throat> Czy ja wam wrzucałem już linka? Jak nie, to już wam wrzucam linka, już tłumaczę, o co chodzi. Zmienili prawo w Chinach. Gierki gacha przestały być legalne w tej formie, w której gierki gacha normalnie są legalne. Serduszka dla Anareny i witamy Simona ponownie w Lisim Statku. Anarena, już cię tutaj przyklejam. I jeszcze Janger, dziękuję ci. Serduszka dla Jangera, jesteś awesome. Więc to, co się w Chinach podziało, to jest zmiana prawa odnośnie gier gacha i teraz gry, które mają daily, muszą usunąć daily. W Genshinie oczywiście na Chiny, bo na Global i Europę to nam to titorito. Ale jeżeli chodzi o gierki, w których jest daily, to nie może być daily. Nie może być rzeczy, które prowadzą do uzależnienia i do wyrabiania nawyku takiego, że codziennie muszę zalogować się do gry, żeby odklikać daily, żeby to zrobić, żeby dostać nagrodę. Więc to całe w Chinach musi być usunięte. To jest full nielegal. Oprócz tego, z tego samego segmentu prawa to jest nielegalne, czyli w Battle Passie macie daily i teraz pytanie, czy sąd w Chinach orzeknie, że to jest wartość dodana, bo jeżeli to jest wartość dodana, to wtedy nagrody z tego są liczone jako rzecz tak jakby odrobienia daily, że musicie farmić to codziennie, żeby załapać się na to, bo to jest FOMO i Battle Pass w Chinach też będzie nielegalny w tej formie. Prócz tego nielegalne są takie rzeczy, jak wejdziecie do sklepu. To zapraszam na odcinek, tam to lepiej wytłumaczyłem, ale jak jesteście w sklepie i są kryształy i jest bonus do tych kryształów, to już to jest nielegalne. Więc ogólnie cały system, a to jest dopiero początek. Jak wbijecie na odcinek, rozbebeszyłem to na części pierwsze, to jest początek, bo to, co zrobiło chińskie prawo w 60 najbliższych dni, wysypie Tencenta, wysypie NetEase'a. Hoyo nie jesteśmy w stanie zweryfikować, bo Hoyo nie jest spółką akcyjną, ale już wam pokazuję, jak to wyglądało dziś rano. Aha. Dziś rano statystyki były takie, że Tencent zaliczył 6,08% spadku. <laughs> Wiecie, w jakiej to jest walucie i to nie jest w jednostkach, to jest w milionach, nie? A NetEase zaliczył 11% spadku swojej wartości. I to było w pierwszych 6 godzin od wystartowania całej zabawy. Nie, u nas nie szybko się coś zmieni, bo to jest na Chiny. Oni po prostu muszą zrobić inną monetyzację na Chiny, a to nie będzie dla nich przyjemne, no bo oni mają gros przychodów właśnie z Chin. Dlatego cały czas Chińczykom wyjeżdżają w tyłek, no bo na Chinach zarabiają najwięcej, nie? I teraz będzie takie, no, to mają spadek zarobku na Chiny o plus minus 60% na starcie, na wstępie. Jeżeli symulacje, które Hoyo zrobiło sobie wewnętrznie, a które mi teoretycznie nie zostały podesłane, ale są na drugim ekranie, jeżeli te symulacje są poprawne, to mają spadek zarobków o 60% z dnia na dzień. No dobra, w przeciągu najbliższych 60 dni. Ale to jest pikuś, bo jeżeli chodzi o Honkai Star Raila, tam jest gorzej ze względu na to, że oni mają mniej graczy, mniej płacących graczy, którzy statystycznie per capita płacą więcej. Oni będą mieli limit capy na płatność. Co oznacza, że o ile w Genshinie to jest plus minus 60 do 60% spadku, o tyle w Honkai Star Railu to jest do 80% spadku przychodu na Chiny. <laughs> Więc jedną ustawą, jedną regulacją prawną, nie, to miałem zrobić. Jedną regulacją prawną Chińczycy zabili sobie Genshina i całą masę różnych produkcji. Kurde, w złym miejscu to postawiłem, nieważne, dobra. Paczka do odebrania. Dobra, weź mi wyślij mi ten Hadiuga. Bo ja tutaj walczyłem z tym loginem, więc nawet nie widziałem, że coś do mnie piszesz. Wyślij mi, Hadiuga, wszystkie dane, a ja ten, a ja się będę kopał zaraz po tym streamie krótkim i po nagrywce. Zrobię jakieś pół godziny streama i będę się brał dalej za robotę. No, więc tak. Plus Hoyo przeniosło Global, gdzie indziej Chiny. No, to znaczy nie, no bo oni mają dwa różne klienty. Klient na Chiny jest inny niż klient na Globala, więc wersja na Chiny będzie inna. Problem jest w tym, że oni w tych Chinach siedzą i będą musieli robić ten produkt z myślą o nowej monetyzacji w Chinach, więc u nas też będą zmiany, bo będą musiały być zmiany, nie? Bo nie zrobią tak, że tylko wersje chińskie wszystko ten. Ustawa jest po to, żeby nie grać w gry, tylko budować wielkie Chiny. Bo Chiny bankrutują. Problem jest w tym, że chińska władza zapomniała o tym, że ma ogromną ilość hajsu z podatków z firm robiących gry komputerowe, więc walcząc z uzależnieniami od gier, jednocześnie przywalają też w produkcję, która no, generuje zyski dla Chińczyków.
Kiedyś Hoyo miało tylko Honkai, jakoś żyli, teraz pewnie też przeżyją, są jak karaluchy. Azep tak, ale z drugiej strony ten Honkai zarabiał wobec starych zasad. A teraz wszystkie gry będą musiały jechać w oparciu o nowe zasady. No. Jezus, ale jestem ten, nie tomny. No, weź to szybciej. Co oznacza, że Chiny im się wysypią finansowo totalnie. Czyli <clears throat> zapitali jak w fabryce lub w armii. No dokładnie, to będzie dokładnie na tej samej zasadzie. Czy w ogóle w Chinach jest ten patent, że oni przy obecnej gospodarce jak pozbędą się parę milionów osób w tą stronę czy w tamtą stronę, to nie najgorzej im wyjdzie, ale to jest temat na inny dialog o innej godzinie i nie na platformie, która może mnie pasnąć za to, że negatywnie wypowiadam się o jedynie słusznej władzy i partii, nie? Cześć Merkami, hejo! Teraz dopiero widzę. Wszystkiego dobrego na święta, tak przy okazji tobie i wszystkim, którzy tutaj są. Złapane, złapane. Tylko masz dobrą platformę do poruszania takich tematów. Teoretycznie jest Rumble i jest Kick. Na Kicku nie wiem, co się dzieje, wiem, że na Rumblu nie są w stanie cię ścignąć za gadanie o rzeczach politycznych, bo Rumble tym stoi, że jest wolność słowa tak długo, jak nie nawołujecie do rzeczy totalnie nielegalnych. Serduszko dla Tariela, jesteś awesome! Czyli wiecie, tam krzywdzenie kogoś, czy nawoływanie do przemocy i tak dalej, takie rzeczy, które są no twardo nielegalne, nie? Ale mówienie o tym, że jedna grupa zrobiła coś złego i to nazywajmy rzeczach po imieniu, bo to jest coś złego, to nie mogą cię za to ścignąć. Czyli mówienie o naszych sąsiadach albo o sytuacji, jaka tam jest w okolicach, no, nieważne. Można tam o tym mówić, bo cię nie mogą tam za to zbanować. Ale u nas Rumble praktycznie nie istnieje, więc prawdopodobnie... Kamerka mi ścięła? Czemu kamerka mi ścięła? Kamerka mi ścięła, faktycznie. Sleep Tiny. Hi Tiny.
星と深淵 を目指せ。
Coś jest nie tak i są jakieś awarie za awariami.
よう こ そ冒険者協会へ。
Momencik. Pozwolicie, że ja sobie tutaj wskoczę i sprawdzę. Dzisiaj jak padać, to będzie wszystko padać, tak? I ścięło ją. Czemu ją ścięło?
Ludzie, są jakieś problemy techniczne, ale tak po bandzie wszystko mi wywaliło. OBS bot leży. Się właśnie obudził w tym momencie, ale zaraz zobaczymy, czy... Do tego nie wiem, czy słyszycie, co się dzieje z dźwiękiem w Genshinie. Genshin też właśnie umiera.
の依頼。
Słyszycie to? Dźwięk żabkuje, tak totalnie. Nie wiem, co jest grane, ale właśnie coś padło totalnie. Prawdopodobnie przy minionej awarii jakieś sterowniki się posiapały, będę musiał pogrzebać i poszukać. Dobrze, że się jeszcze nie chwaliłem tak totalnie, że mam nową kamerę. <laughs> Bo jak się okaże, że zaraz coś będzie leciało na gwarancję, to będzie śmiesznie. Ale tak, ona mnie trakuje, ona za mną, ona mnie śledzi i pokazuje mi, że wszystko działa, ale OBS jej nie sczytuje. To z kolei może być już wina OBS-a. Ale OBS bot mi pokazuje, że OBS czytuje kamerę i nie mam wpływu teraz na kamerę, bo OBS bot ją czyta. Nie odpaliłem żadnej gry jeszcze w tym tygodniu, ani Genshina, ani Tofa, jestem na bieżąco ze wszystkim! Jestem na bieżąco ze wszystkim! Dobra, schowajmy tą kamerę, skoro i tak mnie nie widać. Co za różnica? Zależnie od anime to wszystko wina szybko bieżka. Mam dokładnie to samo. Ostatnio obejrzałem tyle animców i przeczytałem tyle mang, zresztą czytam drugi tom w chwili obecnej. Bezsenność po szkole. A, chciałem wam pokazać do kamery Sleep Tiny, która jest wyłączona, więc mam Bezsenność po szkole pierwsze trzy tomy, czwartego tomu tam, gdzie kupowałem, nie mieli, więc niestety najnowszego tomu nie mam, ale będę na dniach nadrabiał. Dobra, Wizzu, wracamy do streamowania na YouTube za tę cenzurę przez Twitcha twojej osoby. <laughs> Nie, to nie jestem pewny, czy to jest wina Twitcha, ale czy ja coś jeszcze powinienem tutaj tyknąć, czy powinienem zawijać streama w tym momencie? Tak, miałem niby 30 minut tego streama zrobić, może jeszcze spalmy rezę, bo jak spalę rezinę, to będzie nie głupio. Kurde, nie mam tego. Dobra, spalmy rezinę, może tu nam coś fajnego poleci. Kurde, tak mi z tego nic nie leci, to jest chyba najgorszy, jaki miałem. To znaczy, że dziś nie miałeś streamować. No, są totalnie na nie z moim streamowaniem dzisiaj. Pozwolicie, że ja wam wyłączę audio i sam też chyba zdejmę słuchawki, bo... Idź po paczkę jemiołę, no a w kuchni jeszcze muszę ten... Nie, ja muszę Anarena pożonglować troszkę, nie będzie łatwo wyskoczyć z domu, tak o, żeby i paczkę i ten. A jemiołę to ja mam w ogrodzie, więc ja muszę się z kosą do ogrodu kopnąć.
Pomóc ci? Nie, Simon, zrobię na szybko solo i będzie z głowy i ten. I zawinę ogarniać rzeczy do pracy, nagrania jeszcze, bo dzisiaj jeszcze darmówka i jeszcze kolejną rzecz trzeba zrobić. W ogóle ludziska, złapałem sobie wczoraj gierkę, na którą czaiłem się 3 lata i w okolicy premiery okazało się, że gierka jest niewypał, więc stwierdziłem, że nie będę jej kupował, bo 300 piechotą nie chodzą, a gierka wygląda naprawdę słabo z tego, co jest na likach, nie? No i jako, że teraz są wyprzedaże epikowe, to stwierdziłem, a zaryzykuję i ją kupię. I od pierwszych minut, to znaczy, bo w sumie łącznie kosztowała mnie zamiast 300 to 3 dychy, więc to nieduża strata, ale zagrałem i stwierdziłem, że gdybym miał zapłacić więcej niż 50 zł, to bym chyba kogoś rozszarpał, ale tak rozszarpał totalnie, bo ta gra jest śmieciem i nie mam pojęcia, jak to miał być launcher tytuł dla PlayStation 5 i że się wszyscy hypowali tym tytułem tak strasznie, strasznie. W niedzielę, poniedziałek będzie pierwszy test. Czego pierwszy test? Tariel, podgrzewacze do kominka dzisiaj kupiłem. O! Nowe prawo nie może być primo za daily, to jednorazowe odebranie wszystkich primo, jakie można zdobyć codziennie. Macie czas przez 7 dni na odbiór. Nie, AZEP to nie przejdzie, bo oni mają blokadę wszystkich rzeczy typu daily, weekly, monthly i tak dalej. Nie ma czegoś takiego jak FOMO. FOMO jest nielegalne, nie? Więc co wtedy z eventami, które mają nagrodę tylko z jednej aktualizacji? Prawdopodobnie to się uda jakoś obejść, bo to jest live service, więc taka konstrukcja, no ale z chińskim ustawodawcą nigdy nic nie wiadomo, nie? Więc oni teoretycznie zaorali cały rynek. Pytanie, jak restrykcyjnie będą podchodzili do tego prawa. Ale no. Wykoprytnęli sobie całą branżę gier. Zapraszam na dzisiejszy odcinek, tam macie więcej informacji. Dużo więcej informacji. Jest wszystko, no to dawaj mnie to. O, mam zaległe chyba 2 tygodnie odcinków. Jedziesz, Tariel! To jest to jedno wyświetlenie, którego mi brakuje. To jest to jedno wyświetlenie. By the way, nie wiem, czy pamiętasz, jak ci pisałem Deadlit in Wonder Labyrinth. Bardzo fajna gierka, polecam, jak będzie znowu na promce czy za friko, to szarpnie jak Reksio szynkę. Weź zarzuć mi linkiem jeszcze raz, bo zdążyłem zapomnieć, Anarena. Ale teraz to mi przypomniałaś o Alice in Wonderland, American McGee's i mam ochotę znaleźć swoje stare płytki i zainstalować pierwszą część, a drugą część to ja chyba mam na Steamie. Będę w trakcie przerwy nadrabiać. Ja mam przerwę cały czas! Od myślenia, od... nie wiem, dobra, nie mam przerwy cały czas. Nie wiem, kiedy miałem ostatnio wolne, to w drugą stronę ten suchar powinien polecieć. Jak ja dawno nie siedziałem bez słuchawek, masakra! Dziwnie się z tym czuję, ale okej.
Tutaj jest, tutaj jest, no dobra, to tego nie ma. Akurat gra Areny ma promocję na Steamie. Nie, nie kupuję gierek na Steamie. Nie mam profitów za kupowania gierek na Steamie. Nie kupuję na Epiku jak jest, bo wtedy mam bonusy, wychodzi taniej i ogólnie jest dużo, dużo lepiej. Dla mnie oczywiście nie każdy musi się zgadzać, ale no gry ogólnie na Epiku są tańsze, plus teraz w tych promocjach to jest taki rozrzut grube połowę taniej. A jednak nie to, nie to. No dziękuję. No dawaj. To Wizzu nie kupi, nie ma tego na Epiku. No pewnie nie, pewnie tak, ale i tak nie mam czasu za bardzo grać, więc to jest kwestia, że jak już kupuję, to łapię na Epiku, a jak nie ma na Epiku, to tłumaczę się tym, że nie mam czasu grać, bo to jest w sumie smutna prawda i rzeczywistość. PS4 za wiele niższą cenę niż na Steamie. Uuu. No, muszę podłączyć i zaktualizować PS4. Albo nie, poczekam do nowego roku i zrobię to w 2024. To będzie tak grubo ponad pół roku, że konsola była nieużywana. Na Switchu to jeszcze chociaż gram, ale na PS4 to mi się nie zdarza. No, come on. Jesus! Ileż można? Weź się odpal wreszcie. Zamiast patrzeć na czat, to powinienem, bo z opóźnieniem widzę, co się dzieje, bo patrzę na ekran od czatu i nie widzę, jak mnie klepią, jest takie, że a, nie mam życia, umieram. Złapam to jeszcze na promce z BF. A, Black Friday. Przed chwilą się zastanawiałem, dlaczego miałaś promkę na boyfrienda? A Nera nasz panuje, mam promkę na boyfrienda, tak? <laughs> Skoro darmowy ratio jest darmowy, postanowiłem rolować po Argentiego i Hanie, E0 Hania. Ej, swoją drogą, ten darmowe Argenti to ich teraz w tyłek ugryzie, ze względu na to, że ten banner mniej zarobi przez to, że on jest darmowy, więc ostatnia aktualizacja, w której jadą na starych zasadach i mogą szarpnąć więcej, to szarpną mniej. A kolejne aktualizacje, które mają być tymi, które szarpną hajs, nie szarpną im hajsu ze względu na to, że będą już po zmianie prawa. 2.0 będzie wchodziło przy okazji zmiany prawa, nie? Bo 4.4 to jest w Genshinie ostatnia aktualizacja, która będzie na starych zasadach i to też w połowie im wyjdzie zmiana prawa. A jeżeli chodzi o aktualizację 1.6 w Honkai Star Railu, to 1.6 będzie ostatnia i aktualizacja 2.0 już będzie po zmianie prawa, więc... Ratio, tak, ratio, nie Argenti, masz rację.
No. Nie, bo dla mnie ja tych dwóch gości wrzucam do tego samego wora. Oni mi się tak samo bardzo nie podobają. I Argenti, i Ratio jest dla mnie. Aaaa. Złożył mi się tekst Ariela w jedno. Przeczytałem, skoro tam darmowy jest, poniżej był Argenti, Hanie i dlatego. Doktor darmowy. Nie, ja nawet nie chcę zapamiętywać. Jakby się dało, to ja bym go nie odebrał, ludzie. Żeby było zabawniej. Jeżeli go przyślą na maila, to go zostawię chyba na mailu. Albo go odbiorę tylko po to, żeby był na pierwszym levelu tak samo jak Gepard i wisieli razem. <sighs> No dobra, ostatni raz, ostatni raz, no. Tara! Dobra, zrobione, zapomniane. Czyli logujemy się dzisiaj wieczorem, żeby nagrać drugi odcinek i może jak się uda, to zrobimy montowanie z Genshina wieczorem. Jutrzejszego Genshina. <laughs> Spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje będą z wyprzedzeniem. Dobra ludziska, ja was tutaj nie trzymam i nie zatrzymuję. Krótki streamek był, krótki streamek był, żeby nie było, codziennie streamowane było. Jutro pewnie mi się uda ostatni raz streamować, jeżeli uda mi się streamować, bo potem będę wyjeżdżał i potem to już dopiero w święta będę wracał. Więc tyle w temacie. Dajcie znać, co tam u was i jak tam u was. Zostawcie komentarz na odcinku, bo dzisiejszy odcinek jest kontrowersyjny, no i odnosimy się do cięższych tematów, więc jeżeli macie chwilkę, to zapraszam was na to. Ja uciekam, nie zatrzymuję, widzimy się, widzimy się, widzimy się, widzimy się. Jutro pewnie i dzisiaj jeszcze na darmówce z Epika, bo ta wczorajsza darmówka z Epika to mnie zabolała, no ale zasięgi odcinek ma nie wiem jakim cudem dobre, więc okej, okej. Miłego, do następnego i zostawcie mi w komentarzu, co myślicie o zmianach prawnych w Chinach i czy to nas ugryzie w tyłek, czy nie. Do następnego i bye!